Komunikat Państwowej Komisji Wyborczej. Jak zgłaszać nieprawidłowości? 28 czerwca wybieramy prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Każdy może zgłaszać nieprawidłowości dotyczące wyborów. Robi to osobiście lub przez mężów zaufania albo przez obserwatorów społecznych. Mężowie zaufania i obserwatorzy społeczni będą mogli rejestrować liczenie głosów oraz inne prace obwodowych komisji wyborczych przed głosowaniem i po jego zakończeniu. Wyniki głosowania zostaną wywieszone w widocznym miejscu, np. na drzwiach lokalu wyborczego. Nie wcześniej jednak niż po zakończeniu głosowania. Każdy, kto zauważy nieprawidłowości podczas wyborów, powinien je natychmiast zgłosić. Gdy ktoś zakłóca ciszę wyborczą, np. rozdaje ulotki, nakleja lub zrywa plakaty wyborcze albo prowadzi agitację, zgłoś to policji. Jeżeli uważasz, że obwodowa komisja wyborcza pracuje źle, poinformuj o tym okręgową komisję wyborczą albo delegaturę Krajowego Biura Wyborczego.